Cześć, z tej strony Marcin. Wiele osób poszukuje kompresora ze zbiornikiem o pojemności 100 litrów. Ale czy pojemność zbiornika jest jedynym wyznacznikiem doboru sprężarki? Przedstawiam Ci sprężarkę łopatkową Hydrovane model HV02 albo 502. Napęd bezpośredni stopnia sprężającego przez silnik o mocy 2,2 kW, zasilany napięciem 230 V lub 400 V. Sprężarka jest dostępna na trójnogu lub zbiorniku o pojemności jedynie 75 litrów. Ma wydajność 230 litrów na minutę, maksymalne ciśnienie robocze 10 bar, poziom głośności 69 dB i przyłącze 3/8 cala. Te dane techniczne mówią, że jest to kompaktowa sprężarka łopatkowa, świetnie sprawdzająca się w lekkich zastosowaniach przemysłowych i warsztatowych, gdzie źródło powietrza musi być blisko miejsca użytkowania. Jednocześnie nie jest to sprężarka, która ma być alternatywą do marketowych z racji wyższej ceny zakupu. Po prostu jest to sprężarka do odpowiedzialnego i profesjonalnego zastosowania. Resztkowa zawartość oleju jest mniejsza niż 3 mg na metr sześcienny, ale jeżeli potrzebujesz jeszcze lepszą jakość sprężonego powietrza, to możesz zamówić kompresor z opcjonalnym osuszaczem membranowym, chłodnicą końcową, ręcznym spustem kondensatu i dwoma filtrami. Dodatkowo sprężarki tego modelu podlegają wydłużonej gwarancji do 10 lat. Jest to tak sprawdzona technologia charakteryzująca się niskim kosztem eksploatacji, że są powszechnie stosowane w zastosowaniach OM-owych na pierwszym wyposażeniu urządzeń. Przykładem mogą być dmuchawy do naśnieżenia stoków, suwnice, lokomotywy lub wagony, trolejbusy, autobusy, wszystkie aplikacje, gdzie potrzebne jest mobilne, niezawodne i trwałe źródło sprężonego powietrza o wysokiej jakości. Jeżeli chcesz włączyć sprężarkę, mieć dostępne sprężone powietrze non-stop i wrócić do niej dopiero na przegląd serwisowy za 2000 godzin, czyli prawie po 3 miesiącach, to wybierz sprężarkę łopatkową Hydrovane zamiast sprężarki tłokowej na zbiorniku 100 litrów. Tłokówka nie może pracować non-stop, bo ulegnie awarii. Sprężarki łopatkowe są też dostępne w profilu produkcyjnym firmy Champion, która posiada dedykowaną stronę dla tych sprężarek. Chcesz poznać cenę? Zadzwoń do nas lub wyślij maila.